Dzień dobry dzieci i młodzieży. Witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem przyszło to, co kiedyś tam mówiłem, że jeszcze sobie kupię Nissana sklepik i to jest właśnie tenże sklepik, który będę teraz składał. Aby formalności stało się zadość, to powiem, że jest to G-Fans. I tak, mamy pudełeczko. Tutaj jakieś y, takie, no, reklamy. Tutaj napisy i inne drobne elementy, które pewnie na wcisk trzeba będzie przyczepić. Tutaj jakaś ścianka, tylna ścianka, napis Nismo, jakiś tutaj łącznik, załącznik, szyby ładnie zabezpieczone folią, jakieś płotki, jakieś ściany kolejne, drogę nawet mamy, napis Nissan, troszkę krzywo wycięty, może tego tak nie widać, ale jest trochę krzywo. Kolejna szyba, to chyba jest sufit albo tylna ściana, zobaczymy. No i oczywiście oświetlenie L E D owe i podłoże. Także zabieram się do składania. Tutaj nawet jest jakiś realizm, bo teraz to dokładnie widać. Są nawet jakieś plamy oleju już. Także już Nissan puszcza farbę, zanim jeszcze się nie zaczęło składanie. Dobra. No i jest oczywiście instrukcja, bez tego ani rusz, także widzimy, że jest jakiś parking, jakiś płotek. Oczywiście wszystko mało skomplikowane, tak aby każdy sobie poradził. Tak więc wszystko jest już na swoim miejscu. To jest dosyć duże. Wydaje mi się, że proporcjonalnie może być takie duże jak stacja benzynowa. Zaraz zobaczymy. I teraz tak. Czyli to jest podstawka. Podstawka ładnie zapakowana w folię. Świetnie. Mam wrażenie, że to jest chyba jakoś lepiej, lepiej zrobione albo lepiej zapakowane niż, mm, niż stacja benzynowa. Oczywiście są jakieś odpryski, wypryski. Tego tutaj nie będzie widać za bardzo. Mm, nie mam jak tego pokazać, ponieważ światło Światło się odbija, ale są pewne nierówności. To z grubsza stoi w ten sposób. Także ja ten e, początkowy element mogę zabrać. Jest jeszcze ulica, którą sobie wypożyczyłem. Znany fragment z poprzedniego elementu, czyli ulica. I dzięki temu będziemy mogli sobie po prostu zrobić dwukierunkową ulicę, co się przyda. To mniej więcej coś takiego, plus nasz X tutaj taki żółty i tyle. I to jest cała, cała podstawa. Teraz może tą podstawę zrobię. Potrzebny jest płotek. Płotek, płotek. A płotek trzeba sobie wyciągnąć z folijki. Płotek oczywiście posiada elementy, które trzeba oderwać. To najlepiej na manualu pokażę. O, tą szarą tasiemkę trzeba będzie poodrywać. Słuchajcie, jak znieść jajko? To proste, wystarczy robić yy, płotek. Otóż tenże płotek mi się połamał przy próbie yy, zdarcia folii, ale poradziłem sobie superklejem, chociaż nie bez przeszkód. Tak jak mówię, ja z prac manualnych to jestem beznadziejny. Nie cierpię robić w ogóle żadnych prac manualnych wymagających klejenia, łączenia i tak dalej i tak dalej. Może zmienię perspektywę kamery. Płotek jako tako wygląda. To to można w sumie już wywalić, bo więcej tutaj nie będzie potrzebne. Oczywiście trzeba czytać instrukcję, bo jeszcze taka szara deska. Dobra. I co ta szara deska nam tutaj robi? Mhm. Spaja to wszystko. No dobrze. Już mam wrażenie, że bez tej szarej deski to wygląda lepiej. Ale okej. Dobra, jest płotek. To połowa już za nami. Dobra, teraz parking jest, to teraz druga połowa. Czyli najważniejsze, zrobić ten budynek, żeby to jakoś wyglądało. A żeby to wyglądało jako tako, No to co trzeba zrobić? Trzeba dużo, dużo szybek zużyć. I te wszystkie szybki mają oczywiście folię zabezpieczającą, którą ładnie trzeba zetrzeć, robiąc A S M R. Oczywiście te płytki nie są idealne, w sensie wszystko to jest w większym lub mniejszym stopniu uszkodzone, chociaż ta wygląda nie najgorzej. Także może coś z tego będzie. Musiałem zdjąć jedną rękawiczkę, bo inaczej tego zrobić się nie da. Dobra. Jest jakby takie wejście. Oczywiście trzeba jeszcze drzwiczki yy, zrobić. To jest takie, powiedzmy, wejście, ładne, przeszklone. Teraz muszę poszukać drzwiczek. Welcome. Welcome to będzie raczej z przodu, tylko jak tutaj, jak tutaj te drzwiczki wcisnąć? No proszę Państwa, tu jest wyższa matematyka, bo mamy jeszcze taki daszek i ten daszek trzeba wcisnąć tu w drzwi, a właściwie w ścianę wejściową, co znowu nie jest zajęciem prostym. Raczej powiedziałbym, że wciskanie tutaj drzwi powoduje pęknięcia. Dużo superkleju będę musiał zużyć. I to bardzo dużo. To są, słuchajcie, drzwi tak zwane rozsuwane. No dobra. Skoro tak stawiają sprawę, a nawet bym powiedział, że montaż tychże jest bardzo upierdliwy. Te drzwi wchodzą tutaj, to wchodzi tu, czyli tak klasycznie, ale jeszcze trzeba drzwi dopasować w tylną szparę, także nie jest to takie proste. Twórca tej makiety zrobił wszystko, abyśmy czuli się źle podczas składania. Abyśmy po prostu czuli się gorszymi podludźmi. Ja to muszę położyć do góry. W końcu mi to wyszło. Mogę wreszcie zostawić to otwarte. Yy, dobra. Co jeszcze? Ściana. Ściana przednia. To już myślę będzie prostsze do zrobienia. Chyba że się mylę. Zauważyłem, że w tych, w tych makietach od G-Fans To jest bardzo, bardzo chałupniczo zrobione. Gdyby, gdyby chociaż troszeczkę bardziej się postarali. Może zauważyłem, że w te makiety od G-Fans to tak, wiecie, na słowo honoru jest to wszystko zrobione. Wydaje mi się, że powinienem użyć jednak super, super kleju do tego, żeby to jakoś związać, chociaż teoretycznie powinno to się składać po prostu jak te, te tak zwane meble bez skręcania. To jednak po złożeniu tych makiet, ja się teraz zajmuję szybami poza kadrem, po złożeniu tych makiet jednak mamy takie wrażenie, że to może się nam rozpaść. Dobra, są te szyby z napisem Nismo. Słynne szyby i co z tymi szybami trzeba zrobić? Z tym te szyby wchodzą tu. Nismo. Nismo Gizmo. No wchodzi. Wchodzi szyba. Na razie jest krzywo, ponieważ nie ma jeszcze dachu. Co jeszcze tutaj trzeba zrobić? Trzeba ścianę boczną dopasować. Oczywiście na ścianie bocznej będą plakaty. A teraz jak te plakaty zrobić? No cóż, nie ma żadnej kompletnie instrukcji, jak powiesić te plakaciki. Aha, one są na klej. Dobrze, zobaczcie. Wam pokażę. To są plakaty, które trzeba będzie w jakiś sposób przykleić tu. No dobra. I oczywiście wszystko leci na wcisk. Generalnie ta ściana powinna wyglądać o tak. Dobra, no to wciskam na boku. Dobrze, że to się chociaż wciska. Chociaż tak jak mówię, no zabawa jest przednia. Nie powiem, żebym się dobrze bawił, składając makiety G-Fans. Raczej bawię się średnio. Dobra, ale jest. Jest wciśnięte. To teraz ściana.
I tradycyjnie będę się powtarzał, tak jak przy poprzedniej, wszystko jest zakurzone. Tak jakby dosłownie wycinali to na maszynie i wpieprzyli to do kartonu. Ale dobra, tam już nie będę marudził. Teoretycznie teraz dobrze widać te ściany. No ładnie, ładnie się to będzie prezentowało. Mam dwa plakaty i niespodzianka. Plakaty są na klej. Także można teraz to obrócić. Ślicznie, ślicznie. I przykleić w dowolnym miejscu. Pewnie i tak mi to nie wyjdzie. Ale spróbujmy. Dobra, powiedzmy, że przykleję to tu. Dobra, w miarę równo. Bez szczegółów. Na razie jeden przykleję. Później sobie przykleję drugi. Wygląda to całkiem ok. Teraz trzeba się wziąć za tylną ścianę i pucharki. Pucharki razem ze ścianą czerwoną. Tu już trochę prościej, bo mamy tutaj łączenie i widzimy, że jest taki ząbek i ten ząbek trzeba włożyć tutaj. I to wszystko zbić. No dobra, zobaczymy, czy nie rozpieprzę wszystkiego przy okazji. No i moi drodzy, jak na razie idzie bez przeszkód. Tylna ściana zamontowana z pucharkami. Ładny napis Nismo. I trzeba teraz jeszcze boczną ścianę. To już myślę nie będzie, nie będzie z tym problemów. Jak na razie prezentuje się ok, ale najlepiej będzie się prezentowało oczywiście z figurkami i z samochodami. A że tych Nissanów właśnie trochę mam, to postanowiłem sobie właśnie zakupić sklep albo taki może salon bardziej pokazowy z Nissanami. Boczna szyba już jest, także bryłę mamy zrobioną. Co nam tu jeszcze zostało? Dach. I teraz wiecie, jest problem, no bo zakładając dach, to potem trzeba się zastanowić, jak włożyć te cholerne samochody. Generalnie wydaje mi się właśnie, że dlatego nie można użyć superkleju, bo jak użyjemy superkleju, no to mamy później problem. Mam jeszcze tutaj Takie płotki i kompletnie nie widzę na instrukcji, gdzie te płotki by miały być, chociaż tutaj jest tak niejasno pokazane. A dobra, słuchajcie, bo to jest taki myk. Te płotki są to płotki na nasz, na nasz napis Nissan. I tutaj będzie taki myk, ten nasz napis przykleić do tego. Jest literka i jest, no. Także ten nasz tu napis Nissan przykleić do tej kratki. Ha, słuchajcie, jest tryb dla nieogarów technicznych. Na tej kratce znajdują się drobnym drukiem, teraz może będzie widać, drobnym, niewidocznym drukiem napisy Nissan, także przyklejenie tego to będzie bułka z masłem. Napisik gotowy. Oczywiście wszystko jest na klej, także kwestia czasu, kiedy to odpadnie, ale kiedy to odpadnie, nie wiem. Tak samo z drugiej strony mamy klej i teraz będzie wyklejanka, przyklejanka, ponieważ ten napis, jak się domyślacie, trzeba przykleić na front właśnie tu. No i dobre. Ok, udało mi się to zrobić w miarę równo, bez stresu, także fajnie to wygląda. Teraz na front trzeba przykleić reklamę razem z kratkami, które również mają folię zabezpieczającą. No dobra, to już będzie wyższa matematyka. Miejcie też świadomość, że kupując to, to wszystko jest na klej. Ten klej kiedyś puści. Podejrzewam, że nie puści za pięć lat, może za dziesięć, ale póki co za waszego życia będziecie mogli się tym cieszyć bez stresu, że coś wam zaraz odpadnie. Nie, nie, to się tak szybko nie stanie. Ale pewnego dnia wstaniecie sobie i zobaczycie, że na przykład odpadł wam napis, bo klej puścił ze starości. Mój napis jest brudny. Kto by się tego spodziewał? Dobra, spróbuję to teraz przykleić Trzeba tylko te kratki dopasować ładnie i przykleić tak, żeby się, o, żeby się to połączyło. Także poza kadrem to zrobię, bo muszę trochę tutaj się nagimnastykować. Ok, co się namordowałem, to moje. Musicie wiedzieć, że dach jest troszkę źle wycięty, ale kupując coś z AliExpress zawsze miejcie to na uwadze, że coś może pójść nie tak, zwłaszcza tak skomplikowane wycinankowe elementy. No cóż, pozostaje mi jeszcze taką dekorację na tą boczną szybę yy, przyczepić i zobaczymy efekt końcowy. Jakby to powiedział znany Japończyk, wyszło jako tako. Oni tutaj zrobili taki myk, już wywalę te drzwi, przykleję jeszcze jeden plakacik. Oni tutaj zrobili taki myk, że tą całą przednią ścianę można wysuwać. Zaraz zobaczymy po złożeniu całego, jak wkładać do tego samochody. Dobra, w sumie, słuchajcie, w sumie wszystko jest gotowe. Oprócz źle przyklejonego napisu Nissan, bo ten napis Nissan powinien być do góry, czego instrukcja nam tak do końca nie mówi, bo instrukcja nam mówi, że mamy równo z tą szybą przy, yy, przyklejać, natomiast nie mówi, że mamy trochę powyżej, także no cóż, yy, nie chce mi się tego po raz kolejny odrywać nożem. Mógłbym to zrobić, ale już mówię, odpuściłem sobie, nie będę tego odrywał. Dobra, słuchajcie, Nissan jest gotowy, wygląda ładnie. Skręcanie tego, w sensie składanie, to jest męczarnia. Tutaj jeszcze jakieś babroki, kudły kota, które się przyklejają do tych namagnesowanych części, także jest grubo. Yy, oprócz tego, że no jest to męczarnia, przyklejanie tego, robienie tego, to całkiem dobrze pomyśleli, aby ta część była rozsuwana. Dzięki temu możemy tam sobie poumieszczać ludziki, samochodziki. Są jeszcze salony Lambo, z tego co pamiętam, i nie wiem, czy jeszcze jakieś są. Wiem, że jest Lamborghini na pewno. I teraz jest pytanie, czy to zrobić na klej? Bo to, tak jak mówię, to się trzyma na słowo honoru. Lepiej tego nie ruszać. Tak samo musiałem tutaj zrobić po prostu dziurę, bo źle było spasowane, źle ktoś wyciął i dosłownie widzicie dwa milimetry i robi różnicę. dwa milimetry i już coś nie wchodzi, także musi być to precyzyjna robota. Drzwi się przesuwają, rozsuwają, jest ok.
Z boku też jest ok. Oczywiście punktem kulminacyjnym będzie rozświetlenie, rozświetlenie tego. To, że są jakieś tam gdzieś babrochy, no cóż, tego nie unikniemy, ponieważ no, to są jakieś pozostałości. Tak samo drzwi. Drzwi mogą wypadać. Tutaj jeszcze jakaś... Co to jest? Aha, tu też jakiś babroch. No to także to jeszcze takie poprodukcyjne tutaj moje rzeczy. No, ale w ogólnym rozra- rozrachunku jest ok, tylko wolałbym właśnie to dostawać w takiej formie, niż samemu to składać, bo naprawdę dla mnie, jako osoby, która ma dwie lewe ręce do robienia takich rzeczy, czyli po prostu do robótek ręcznych, to krew mnie zalewała. Chyba z dwie godziny to robiłem. A teraz przebitki na oświetlenie i samochodziki będą. To trzymajcie się, dajcie suba, łapkę w górę i do następnego. I na koniec powiem Wam, że kupujecie to na własną odpowiedzialność. Musicie wiedzieć, że ciężko się to składa, przynajmniej mnie. I no czasami są babole, ale generalnie wygląda to ładnie. Dobra, to ja już nie przedłużam. Pamiętajcie, suba, łapkę w górę, subskrypcję, wesprzyjcie mnie na Buy Coffee i daję przebitki. Na razie.